Cześć! Już niedługo, bo czternastego lutego, dokładnie w Walentynki, rusza projekt Duszpasterstwa Mężczyzn Szamgar, Kościoła Zielonoświątkowego w Polsce i Fundacji Dobro w Centrum z Tczewa. Projekt o nazwie Przełamując falę rowerem dla Ewy. Jest to wyprawa rowerowa, w której uczestniczyć będzie trzech facetów. Dwóch, czyli Paweł i ja, Artur. Ruszamy z Helu i planujemy przez cztery dni jechać brzegiem Morza Bałtyckiego na zachód. Jak daleko? Ile się da. W tym samym czasie na południu kręcić będzie kilometry dyrektor D M U Piotr Grzesiek. Po co będziemy kręcić te kilometry? A po to, aby wesprzeć finansowo Ewę Rybską, wdowę po zmarłym w listopadzie pastorze Cezarym Rybskim z Tczewa. Już dzisiaj możesz nas wspierać. Możesz modlić się o ten czas, który jest do, do czternastego, aby, abyśmy dobrze przygotowali sprzęt, dobrze my się przygotowali do tej wyprawy, aby Bóg nam dał, dał nam zdrowie, wyposażył nas we wszystko, co jest potrzebne. No i głównym celem jest to, abyśmy zebrali jak najwięcej pieniędzy. Jak chcesz nas wspierać? Przelewaj kasę na konto, które będzie udostępnione. Jak chcesz to robić? Wybierz sobie dowolną formę. Chcesz wynagrodzić nam każdy kilometr złotówką? Przelej każdego dnia jakąś kwotę. Każdego dnia będziemy zdawali relacje z naszej wyprawy, którą będzie można zobaczyć na portalach społecznościowych. Będziemy to udostępniać. Zachęcam Cię już dziś, bądź tym razem z nami, wspieraj nas, módl się o to, przełamując falę rowerem dla Ewy. czternastego lutego startujemy. Trzymaj się, hej!
Szamgar. Duszpasterstwo mężczyzn.